Hej, cześć, witajcie w pierwszym odcinku z Subnautiki. Tak, jest to Subnautica, ta normalna, ta pierwsza Subnautica i mamy tutaj drugi sezon, jak widzicie po tytule, ponieważ pierwszy sezon nie został zakończony, a save zniknął, więc no muszę kontynuować, a raczej zacząć od nowa, więc zaczniemy sobie. I od razu mówię, że zaczynamy, o, tam było wcześniej, to jest save z laboratorium Redona i to będą te odcinki się pojawiać niedługo. A tutaj rozpoczynamy nowy. I robimy przetrwanie. Dlaczego nie, nie ekstremalny? Już wam mówię, dlaczego nie ekstremalny. Ponieważ przy ekstremalnym nie mamy, jest brak ostrzeżeń o niskim poziomie tlenu. To jest właśnie główna rzecz. Ja na przykład potrafię zginąć od tlenu, jak pewnie niektórzy wiedzą, że mi potrafi na początku szczególnie zabraknąć tlenu, ponieważ ja mam, gram na innych save'ach, mam takie coś, przyzwyczajenie, mam takie, że już mam tego tlenu dosyć dużo i tutaj nagle mam, dostaję te czterdzieści pięć sekund bodajże, więc jest to dosyć ciężkie do przyzwyczajenia się. No i dodatkowo chyba jak tutaj zginę, to już w ogóle tracę, więc, więc wolę nie próbować, nie chcę tracić wszystkiego, a może się zdarzyć tak, że od tlenu zginę, więc zaczniemy sobie na przetrwaniu. Oczywiście wiecie, że ja potrafię latać sobie blisko Lewiatana i nie zginąć, potrafię wypływać w takie niebezpieczne strefy i tak dalej i nie zginąć, potrafię dużo ryzykować i nie zginąć, ale tlen, tlen to jest kurde mój nemezis, kurde, tlen mnie zawsze zabija. Na początku szczególnie, potem już tak nie zabija mnie bardzo, potem już chyba nie ginę w ogóle. Ale zobaczycie, pogramy, zobaczycie i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jak wam się spodoba, to te odcinki będą często wychodzić, a potem coś się wstawi. Bo też długo nie nagrywałem, a chcę jakoś zacząć, przerwać tą jakby rutynę niekończących się oczekiwań na mój film. Więc dobrze, więc zaczynamy tutaj tą scenką, której każdy zna, ale trzeba ją po prostu puścić. No, no trzeba, nie oszukujmy się.
Attention. Hull failure imminent. All personnel abandon ship.
Launching in three, two, one.
No więc budzimy się w palącej się kapsule. No i co? I pierwsze co robimy, to bierzemy gaśnicę. Tu jeszcze nie mamy tlenu, pewnie byśmy się już udusili, możliwe w sumie. Ale dobra, gasimy. Elegancko ugaszone i zobaczcie, się w ogóle nie przypaliłem ani nic.
Elegancko się wczytuje wszystko. Jak widzicie, działa w trybie awaryjnym, jak Windows praktycznie.
You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome. This P D A has now rebooted in emergency mode with one directive: to keep you alive on an alien world. Please refer to the databank for detailed survival advice. Good luck.
Dobrze, co powinniśmy zrobić? To takie też, na początek, żebyście zobaczyli, co należy zrobić. Kapsuła ratunkowa, to możecie sobie poczytać. Ogólnie to nie będę czytać, tylko takie. Yy, o, lista przetrwania tu jest. Jeśli trzeba, zastosuj pierwszą pomoc. No nie mamy jak, ponieważ nie mamy tutaj nikogo, ale to też, to wiadomo. Sprawdź posiadane zapasy i podejmij decyzję o odpowiednim racjonowaniu. Na razie nie, będę, nie będziemy używać zapasów, ja nie będę na razie używał zapasów. Badamy sobie, no tutaj blisko nic nie ma, chociaż stalkery i te, te, te wybuchające cosie to, to są nieprzyjemne w sumie, więc to jest takie niebezpieczeństwo. Za pomocą wytwórz sprzęt niezbędny do, przetw- do przetrwania. No i tak, co zrobimy? Na start, pierwsze co będę robić, to będę starał się zrobić narzędzie naprawcze, ale jeszcze wcześniej, żeby to zrobić, no skaner to jest podstawa i jeszcze nóż. Jeszcze nóż trzeba będzie zrobić, to też jest dosyć prosta rzecz. Więc co, od razu płyniemy po te trzy rzeczy. Nie zobaczmy, czy to jest taka rzecz. Jedna, o. Wchodzimy do nowego światu, świata pięknego. O. Mamy tu aurorę, jeszcze nie wybuchła, ale doznała uszkodzeń kadłuba, jak widzimy.
The Aurora suffered orbital hull failure. Cause unknown.
To sobie wejdziemy tutaj na chwilkę.
Zero human life signs detected.
Wejdziemy sobie na chwilkę, bo chcę zobaczyć jedną rzecz. Nie mogę się przyzwyczaić do tego taba. Dobra, tu mi zniknij. Zobaczmy, czy to jest taka jedna rzecz. Potrzebujemy zrobić sobie... Sobie skaner potrzebujemy. A, no i właśnie. Jak ktoś grał w Below Zero, to będzie pewnie wiedział, o co mi chodzi. Chciałem sobie zaznaczyć, bo w Below Zero jest taka możliwość zaznaczenia sobie wielu rzeczy. Potem jest łatwiej po prostu to tworzyć. Nie trzeba pamiętać tego wszystkiego. Ja bym sobie taką listę zrobił. O, mamy miedź.
Copper is an essential component of all powered equipment.
O, i od razu tak. Rybka pierwsza, łypacz.
Your probability of survival has just increased to unlikely and plausible.
Jak coś, jak ktoś nie grał nigdy, pierwszy raz na przykład gra, chce zobaczyć, jak grać, to to nie jest szkodliwe.
New creature discovered.
Tylko to robi gazy, w które nie, nie wpływajcie sobie. I tak, nie wpływajcie w takie miejsca jak to właśnie. Ja mogę... Tam nie wybuchło nic. A to nie wiem. No się nie wyleciało. Powinno, praktycznie by wyleciało. Oj, tlen właśnie. To jest to, o czym ja mówię, że tlen. Teraz spojrzenie mi się udało, ale zazwyczaj nie patrzę na to, bo już jestem przyzwyczajony do dużej ilości tlenu plus do Seamotha, więc praktycznie no nie ryzykuję. Jak już będzie Seamoth, to już będzie dużo prościej, uwierzcie mi. Najtrudniej jest zdobyć pierwszego Seamotha. Ogólnie schemat znaleźć, bo tworzenie Seamotha jest proste. Jak, tam jakiś schemat ma prosty, już nie pamiętam jaki, ale jakiś prosty.
New creature discovered.
I tak, na razie zbieram praktycznie wszystko, jak widzicie, bo się nie boję o miejsce w ekwipunku, ponieważ zaraz wszystko będziemy wykorzystywać do, do innych rzeczy, też nam się grzyby przydadzą. Kilka grzybów do baterii. Trochę za dużo pewnie zebrałem, ale to nic, nic nie szkodzi, nic się nie dzieje.
O, i taką rybkę. Tak, taka rybka jest nam potrzebna, bo to jest pęcherzówka.
New creature discovered.
To jest pęcherzówka. I ona nam daje wodę, więc to jest bardzo dobra rzecz.
Alien life forms may have unexpected applications.
O, i to jest fajne miejsce. Jak pro, pozor dla tych, którzy stream oglądają, pewnie wiedzą.
Utilizing alien resources is a proven survival strategy.
O, i to jest takie... A nie. To jest w sumie niegroźne, ale... Ja tutaj szukam czegoś takiego innego i co czegoś innego nie znalazłem. O, tu nam daje na przykład tlen. To jest fajna rzecz. To jest fajna rzecz, naprawdę. Dobra, zbieramy sobie złom. I jeszcze, jak, jak u nas wygląda miejsce w ekwipunku? Mamy jeszcze trochę miejsca.
Oxygen.
Tlen, tak, tak, tak. Tylko tutaj gdzieś powinien być las wodorostów. Tutaj gdzieś powinien być las wodorostów. Oczywiście na razie nie możemy podpłynąć do aurory, ponieważ no, jest promieniowanie, które by nas po prostu powoli zabijało. O, i tu jest dużo ciekawych rzeczy, ale też niebezpiecznych, więc tutaj uważajcie, bo tu możecie znaleźć te wybuchające. Te, nie, nie, nie pamiętam, jak one się nazywają, może ktoś napisać mi w komentarzu, to na pewno byłoby fajnie. Tutaj sobie możemy kwarc zebrać. Na razie kwarc jest nam niepotrzebny. Na razie potrzebuję gumy silikonowej. To nam się bardziej przyda. W tych szparach są te wybuchające. Jest nasz pierwszy las wodorostów. I tu też jest trochę niebezpiecznie, ponieważ, ponieważ tutaj, o, mogę sobie tak pływać ogólnie, ponieważ to są stalkery.
Oxygen.
I taki stalker, jak się do was przyczepi, to może od was się nie odczepić. Mówię na własnym przykładzie, ale to jest, to jest mało inteligentne stworzenie, więc nie ma co się martwić. Sobie zbieramy. W sensie on nas może zaatakować, oczywiście.
New blueprint acquired.
Ale zobaczcie, on, on szybko pływa. To jest na początku problem. Powinien sobie płetwy zrobić, ale już sobie poszedł, już sobie poszedł, już odpuścił. Już widzi, że nie jestem jego celem. Ogólnie jak widzicie tutaj, tutaj możecie się domyślić, że w tej grze, no nie zawsze, nie zawsze, ale jest zachowane, jest zachowana taka jakby schemat jakby przeżycia, że jak są jakieś niebezpieczne stworzenia, jak są jakieś niebezpieczne stworzenia, to one sobie zajmują jedno terytorium i już duże, jedno stworzenie duże nie zajmie to terytorium, ponieważ jest dużo małych stworzeń, chociaż to nie zawsze działa, ale na razie to nam będzie działać, że zobaczycie, jak będzie Lewiatan, Reaper Lewiatan, to tam nie pływa praktycznie nic innego.
Life on this planet grows in unusually distinct and diverse ecological biomes. Thorough study recommended.
Są stalkery, oczywiście, oj, przepraszam, teraz uderzyłem lekko, nie wiem, czy będzie słychać. Ym, są stalkery, ale one pływają sobie trochę bliżej, one nie pływają przy samym Lewiatanie. Jak jest Lewiatan, on pływa sobie sam. Tytan sobie zrobimy na start, wiadomo, bo tytan to jest taki nasz, można powiedzieć, plastik, z tego możemy zrobić wszystko. Oczywiście nie porównuję tytanu do plastiku, bo to nie ma, no, nie ma nic wspólnego praktycznie. I zobaczcie, teraz sobie mogę zrobić dużo, dużo ciekawych rzeczy. Narzędzia na razie, o, to można sobie zrobić, ale nie chcemy. Na razie chcemy sobie zrobić wodę, bo to też nam się przyda, chociaż mam wodę, ale ja nie używam tych zapasów, naprawdę. Nigdy mi się nie zdarzyło użyć tych zapasów. Nie wiem dlaczego, jakoś na początku nie chciałem, bo się bałem, że je zmarnuję i nie będę miał na później, a potem jakoś już zrobiłem ciekawe rzeczy, typu te, te roślinki, fabryki i tak dalej.
The fabricator cooks small organisms while disposing of the skeletal structure, bodily fluids, and internal organs, thus rendering them safe for human consumption.
Fabryki, nie, nie robiłem żadnych fabryk. Yy, robiłem sobie po prostu te, te rośliny sobie zrobiłem i posadziłem.
I dawały mi jedzenie i picie od razu, więc, więc nie potrzebowałem tego używać. Jeszcze to, też to jest na Aurorze, tak od razu mówię te wszystkie o racje żywnościowe to są? Kostka odżywcza. To nie są racje żywnościowe. Racje żywnościowe to są, kurde, się dostaje, jak się gdzieś wyjeżdża na przykład. Dobra, nieważne, nieważne. Nie, by, nie było nic. Dobrze. Tytan mamy, dobrze. Potrzebujemy zrobić nóż. Nóż już robimy. I tak, nóż pod jedynką.
Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime.
Ja sobie stawiam nóż pod jedynkę, wy sobie stawiajcie gdzie chcecie. Skaner. Skaner sobie też zaraz zrobimy.
The knife remains the only exception.
I mamy już dwie najważniejsze rzeczy w całej Subnautice.
New blueprint acquired.
No może nie najważniejsze, ale nawet najważniejsze na początku.
The scanner can be used to synthesize blueprints from salvaged technology and to record alien biological data.
O, jest od razu pod trójką, więc to też jest fajne. Co jeszcze to zrobimy? Chociaż w sumie niepotrzebnie to zrobiłem, nie róbcie tak jak ja, sobie zostawcie.
It is common for those that have better synthetic foods to be repulsed by eating inanimate carcass.
Bo ja teraz muszę to zjeść, bo jak nie zjem, to mi się zepsuje, no. I sobie weźcie od razu apteczkę, też na przyszłość.
Remember, the humans survived this way for millennia.
I co ja potrzebuję? Siarka jaskiniowa.
Food canteen.
Oho, i to będzie już trochę zabawy z siarką jaskiniową. Już wam mówię dlaczego. Żeby znaleźć siarkę jaskiniową, o, to zbierzmy trochę tych rybek. Zbierzmy trochę tych rybek. Żeby znaleźć siarkę jaskiniową, to potrzebujecie udać się o, to w takie miejsce na przykład. Zaraz wam pokażę w jakie. Tylko sobie przeskanuję tutaj skuter, bo to, to też nam się przyda, taki Seaglide. On jest na początku przydatny, on w ogóle jest przydatny. Seaglide jest przydatny przez całą grę, nie oszukujmy się. Kto przeszedł, ten wie. O, wpływamy sobie w takie miejsce właśnie. O, i to jest to. I to jest to, że to nas będzie chciało gonić. I to wybuchnie sobie. Gdzieś tam sobie wybuchło, tylko za... najczęściej to jest, nie jest samo w sensie, to, to chodzi parami albo nawet trójkami. Więc trzeba sobie tak powoli wpływać. Czy tutaj nic nie ma? Nie ma, dobrze. I zabieramy. Możemy sobie to, roślinę siarkową możemy sobie przeskanować. A możemy sobie zabrać? Chyba nie, dobra. Nie możemy zabrać prawdopodobnie. No nie. No trudno, bym sobie gdzieś posadził w przyszłości, ale na razie nie mam, to nie będę narzekał. Też ogólnie zapomniałem powiedzieć, na start warto się tutaj uzbroić, a raczej sobie przygotować. O, jest narzędzie naprawcze, tak jak chciałem. Ale też nie narzędzie naprawcze, tylko sobie na start zrobić płetwy i butle. Butle z tlenem. To zapomniałem o tym powiedzieć na start.
The fabricator draws from available data to provide environment-appropriate equipment, using locally available materials.
To powinno, po, powinniście to zrobić na początku, jak zaczynacie gierkę. O, i od razu się zakłada, więc to też jest bardzo fajna rzecz.
For your safety, this setting cannot be overridden.
Tutaj, gdzie my mamy własne... O, jest od razu założone. Więc, a możemy tu zrobić oddycharkę już, czy jeszcze nie do końca?
New blueprint acquired.
Oddycharkę właśnie nie widzę. O, możemy zrobić sobie większą butlę z tlenem, ale to już jest większe.
Detecting increased local radiation levels.
To nie jest jakieś ciężkie.
Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core, sustained during planetfall.
To bym sobie zrobił nawet na szybkości, ale to już nie w tym odcinku. I sobie możecie, jak już mamy to narzędzie naprawcze, to możemy sobie naprawić. Sobie naprawiamy tutaj szybko naszą kapsułę.
Life pod secondary systems online.
I sobie jeszcze naprawimy radio.
Running full environment diagnostic and Outputting results to database.
I jak widzicie, wszystko nam działa. Tu mamy trzy ogniwa. A jak naprawiliśmy? Ogólnie możemy sobie... Oni tam coś tam mówią. Jak gracie pierwszy raz, to możecie to sobie wszystko czytać, co oni tam mówią, albo słuchać. Ale ja na razie nie będę tego robił, ponieważ nie potrzebuję, ja po prostu sobie to sobie leci, a ja już, ja to już kojarzę, już pamiętam, o co chodzi. Sobie jeszcze na górę wyjdziemy, zobaczcie. Mamy noc. Mamy noc. I tu już mamy, to jest informacja o tym, że zaraz nam wybuchnie aurora. Więc... Chociaż nie, to było wysłanie. Aurora tam też nam wybuchnie w sumie. No też nam w sumie aurora wybuchnie, ale to nieważne. Zobaczcie, mam tutaj aurorę sobie. No i takim oto akcentem sobie zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że on się spodobał wam. Jeżeli tak, to napiszcie, co mogę zrobić w drugim odcinku. I ogólnie napiszcie, czy wam się odcinek spodobał, czy chcecie taką serię, żebym robił. Ogólnie ja chyba będę taką serię robił, bo trzeba przejść wersję tą Subnautikę. Wiecie, tak, tak naprawdę trzeba ją przejść, a nie, że, że powiedziałem, że przynajmniej nikt pewnie nie wierzy. Ale dobra, nieważne. Ja się z wami żegnam. Zostawcie oczywiście łapkę w górę. Jak ktoś nie subskrybuje, to posubskrybuj, bo z dzwoneczkiem oczywiście, żebyś nie przegapiał materiałów. Ja wiem, długo nie było, nie było długo materiałów, ale mam nadzieję, że to się zmieni, więc to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, no i cześć.